Hej kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Crab God. No i co? Obsydianowe morze. Morza. 3000 metrów. Głęboko. No to lecimy. Zacznijmy od usunięcia wachlarz, gąbka, robaki. O, no to ładnie mamy na dzień dobry. Dawać, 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 dawać. U. To usuwamy, bo muszę się jak najszybciej dostać do jakiegoś miejsca z pułapką. Ukwiał na czwartym poziomie. Najgorsze jest to, że tutaj mamy wszystko to samo. Tu mamy pułapkę. Na razie sobie zbudujemy, żeby w razie czego pierwsza noc była z lewej strony zabezpieczona. No z prawej niestety nie mamy nic. I raczej nie zdążymy. Jest jakaś pułapka gdzieś? Naprawdę nie ma tu żadnej pułapki? Ej, no... Nie fajnie. Bardzo niefajnie. I tutaj jest znowu to samo? O nie. O nie. To dawaj tu. O nie, to jest gniazdo pająków. No to te trzymamy. Ajajajajaj. Chociaż nie wiem, czy to rozbijanie ma sens, jak przyjdą. Tutaj dalej nie widzę pułapki. O nie. 25 świetlików. O nie, z prawej strony idą. Tak? Nie wiem, z której strony idą. Tak, z prawej. Ja tu nie mam żadnych roślin. Ale też żadnej pułapki kompletnie.
Dawać. Rzucać. Walczyć. Pająki. Lecz naszego tanka. Dobra, poszło. Usuwać. O nie, jeszcze. Zatrzymaj to usuwanie i walcz. Dobra. Ktoś tu jest na... Co to jest za serduszko? Aha. Dobra. Ale nam dali. To proszę usunąć. I ulepszyć pułapkę. Dobra. To. To dawaj fungię. A fungia jest... Nie. Nie tak. Chciałam tak zobaczyć, ale dobra. Nazwijmy na dwie fungie. Tu mamy chyba... Dalej te same chyba kamienie. To jest. Będziemy mieli milion fungi. Świetliki. 25 świetlików. Koralowiec. A chyba dlatego nam dali tyle miejsca, bo pewnie dla świetlika jest potrzebny. Nie, świetlik, to jest świetlik. Nie, to jest... A gdzie świetlik? Wachlarz morski, fungia, no właśnie. <clears throat> Nie zdążysz usunąć tej przeszkody, a tu jest pułapka. O, skarb. Swoją drogą. O nie, na pewno nie zdążysz. Może przyjdą z lewej. Miejmy nadzieję. Czyli świetliki są tu. <clears throat> Wachlarz morski, a wachlarz morski jest też tutaj, czyli tu. Dobra. Ile mamy teraz łaski? No nie, z prawej idą, no. Ech.
No dobij już to. Uciekaj. Zatrzymaj uciekanie. Tankuj. Tankuj. Kuleczko. Tak, zawinął jedzenie i uciekł. <laughs> A idzie go ktoś leczyć? Idzie go ktoś leczyć. Dawaj pułapkę, dobra. I tu już jest koniec. No w sumie ta pułapka na końcu jest nawet okej. Bo to jest gniazdo tych, dobra, rozgwiazd takich. I robaki są nam potrzebne swoją drogą. Jeszcze 3, tak? Żeby podwójną tą wbić, tak. I jeszcze raz fungia. I jeszcze raz wachlarz morski. Tą pułapeczkę proszę tutaj mi na maksa. No, garbiki. No nie mam jeszcze miejsca, żeby budować takie rzeczy, więc spokojnie. A tu jest 25 świetlików, a tu też. Koralowiec spiralny też nie mamy gdzie. I tu jeszcze mamy. <laughs> Dajesz. Tu jest na trzecim, na trzecim. Tu jest na drugim wachlarz jeszcze. No jak się przejdzie raz myszką, to ładnie, ładnie. Fungia na trzeci i wachlarz też pójdzie zaraz na trzeci. Pułapka na czwarty. Dobra, to tu już jest... A, jeszcze tu. Zdążysz? A, zdążysz jeszcze chyba na piąty nawet. Może powinnam to gniazdo zepsuć? A, dobra, następnego dnia.
Dajesz na piąty. Masz cały zmierzch jeszcze na to, zanim noc przyjdzie. Teraz tak. A to na trzeci się ulepsza. To jest na trzecim, tu jest wszystko na trzecim. Dobra. 18. Fungia jest nie... Nie, to łatwo, 25. Przy takiej ilości to specjalnie tak dali. Szybko, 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 szybko dajesz, dajesz, dajesz. Dobrze, ale się udało. Ale wycofa się trochę. A ty? Chłopie. Nie, wycofaj się. Ale nie aż tak daleko. A oni tu wszyscy podeszli. Po co? Dobra. Zniszczcie to gniazdo. Ja, bo nam ogrodników tu zje. 10. Gdzie jest ta fungia? Teraz każde ulepszenie to dwie sztuki fungi, nie? A z czego jeszcze brakuje? Koralowiec spiralny. Dobra, to muszę iść w lewą stronę. O jak to się zwiesza. Napraw pułapkę, żeby była świeżutka. I zabraknie nam. O nie, bo teraz wskoczą dwie. To będzie 24. <laughs> Haha, specjalnie to zrobili. Kubańcy. To jeszcze jedna fungia i jeszcze jeden wachlarz morski jest potrzebny. Dobra. I idziemy na lewą stronę. Ukwiał. Nie mamy ukwiału. Rozbij to. Tutaj pewnie będzie. A tam 25. 4 koralowce spiralne albo garbiki. Ile garbików? 4. Błazenków 12. A nie ma błazenków tutaj. O nie, błazenków na tej planszy nie ma. Czyli 4. O, to może być kiepsko. Dobra, i tak nie dojdziesz, bo ty tam budujesz po lewej.
Dobra, ulepsz to. Gąbka, robaki. No tak. Koralowiec spiralny i garbik. Dobra. Ten ukwiał chyba najłatwiej zrobić na razie. No chociaż to noc idzie, więc to wykopanie skarbu, nie wiem, co my tu mamy. No właśnie, dwa ukwiały i później będzie można je zniszczyć i walnąć po tym. Albo koralowiec, dwa koralowce spiralne, o. Dobra, jest plan. Najpierw ukwiały. Może zaatakują z prawej. Jak na złość pewnie przyjdą z lewej, nie? Ojej, dźwięk, halo. W ogóle dajcie mi znać, czy ktoś z was w ogóle gra w tę gierkę. Bardzo bym była wdzięczna, jakbyście mi dali znać, czy w ogóle ktoś z was, kto ogląda, gra. I czy jak gracie, to też macie problem z dźwiękiem, tak jak ja. Bo mi tutaj ten dźwięk czasami się strasznie przycina. I nie wiem, czego to jest wina. Dobra, przyszli z prawej. Ale moglibyście zajść z tej pułapki. Chociaż oni tak, wiecie, na górce stoją, nie? Dobra, pułapka jest okej. Ile żarcia? No bo mamy 26 tych świetlików, no to... O, teraz łaski mamy tyle, że nie mamy na co je wydawać. Dobra, ukwiały tu miało być. To mi coś zażarło w ogóle. Dobra, już tego nie rozbiję. Albo dobra. Nie wiem, jaką masz ten objęty priorytet. Aha, tutaj najpierw, okej. I nic. <laughs> Gdzie są ogrodniki? Ogrodniki. Tu jeden, tu drugi. No.
Aha, później przyjdzie to usunąć, bo już jest kliknięte. <clears throat> Chyba że ktoś, kto ma niszczenie w pobliżu, byś tu przyszedł, ale widzę, że nikogo nie ma. Ile rybek? No teraz to z łaską trochę przesadziliśmy. Dawać do ulepszenia. A tu jeszcze jest jeden, albo ze dwa sloty tutaj będą. To co miałam robić? Wy się nudzicie. Co, ty się nudzisz? Nie. Dobra, ogrodników nie zajmuję. Niech tutaj się właśnie bawią. Ja sobie rozbij to później. Ulepszyłeś? To tu trzeci poziom teraz ulepsz. Chociaż nie, bo to 4 ukwiały są potrzebne, dobra. I to było tutaj. <gasps> Kulka zniknęła. Dobra. Mury, jednorazowa premia, łaska i pożywienie. O nie. Wszystko beznadziejne. 20 pożywienia to wskoczyło tutaj, tak? Rozumiem. No nie, ale beznadziejnie. Dobra, kolejne. Tu jest koralowiec spiralny potrzebny. To tu zbudujemy jeden, zostawimy ten ukwiał na trzecim, bo mi się kliknęło. Tu, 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 usuwaj. Szuka sobie pracy. Aha, nie no spoko. I chyba też są dwa potrzebne, nie? Bo na czwartym poziomie. Tutaj strasznie się dźwięk baguje. I tutaj znowu jest, no oczywiście. Patrzcie, dali nam 4 sloty. Inne, a reszta taka sama. Nie wiem, oni z prawej idą? Chyba z prawej idą, tak. A gdzie jest mój tank? No, uleczko. Ulepszamy koralowiec spiralny. Na którym on był poziomie potrzebny? Też na czwartym. Ale ładnie to wygląda.
No a nad garbikami trzeba będzie popracować. A nad garbikami też musimy wykorzystać te wszystkie 4 sloty. Bo potrzebujemy 2T i 2T. Może już zacznę. No i koniec końców, zanim skończymy rytuały, to jedzenie się nazbiera, nie? Dobra, już tam... O, tu jest pułapka w ogóle. I skarb. Elegancja, Francja. Jen, jak ty wolno chodzisz. Szybkość ruchu, szybkość ruchu, szybkość ruchu, <laughs> o nie! <laughs> Ja się nie dziwię, nie zwróciłam uwagi na te perki, co już były i tak dodawałam tę szybkość ruchu. Tu też widzę, że minus 15, ale tu jest plus 10, czyli chodzisz mniej więcej prawie tak, jak się powinno chodzić. To na później. Na razie robimy koralowiec spiralny na 4. poziom, ale mam wiarę. Yeah. No i możemy stąd zmykać w ogóle. Ale ja chcę jeszcze jedno. Chociaż po co mi to ulepszenie? Nie no, ale nie skończę odcinka po 19 minutach. To ulepsz. To usuń. To ulepsz, to usuń, bo tu nam się rozrasta niepotrzebnie. Jest i koralowiec spiralny i lecimy po rytuał. Może coś będzie do walki. Zasięg ataku, o. I ostatni to jest ogarnąć garbiki. Czyli koralowce. Te 2, 4, 4. Max? Jak max? O, a dlaczego nie można więcej? Teraz możecie to usunąć. Uda nam się to zrobić w noc, dzień? Ta pułapka chciałam, żeby była na lepszym poziomie, ale chyba trochę za późno to zrobiłam. A co ty tu robisz, kaczka? Ej, czemu tu się cały czas robią te, kurcze, brzydale?
Jest na trzecim poziomie już, okej. Kaczka, uciekaj stąd, chociaż chyba idą po prawej. Nie. Atakujący tu przyszedł. A, przyszedł. O, dobra. Tu są. <gasps> Ojej! Ulecz. Oni sami uciekają, jak mają moją życie. Tak, tak. Kocham tę grę już. To się nazywa update'y. No. Nie, tam wam nie będę was wołać, żebyście to robili, bo uciekniecie mi na drugą mapę. Mamy pierwsze garbiki, a to chyba 4 sztuki są potrzebne, nie? To chyba przesadziło. Zaraz. A, 4, dobrze, 4. I powinno być ok. Mamy to. Szybkość upraw. No to niech będzie. I moi drodzy, tym oto pięknym akcentem siódmego dnia z milionem błogosławieństw, świetnie to wygląda. Wykluwamy jajko. Gra dobiegnie końca, a jajo zostanie uczczone. Wykluwamy jajko. Ojej. Nowy, świeży krabi król. Achievementy. Jedno po polsku, drugie po angielsku. Nie no, spoko. Próba niezmiennych ról. Udało się. Nowy dodatek? Ale że... A co to jest? Jakaś czapka. Zacznij... Nie, no do menu głównego, bo ja bym chciała zobaczyć, co to za dodatek mi się pojawił. A. No jak weźmiemy nową grę teraz? Komfortowy, zrównoważony, wymagający. No weźmy zrównoważony. Ja chcę to ominąć. Co? Twój postęp został zapisany... Ile minut temu?
Nie można tego skipnąć? Halo? Bo ja chciałam ten dodatek zobaczyć, co nam się pojawił jakiś kapelusz z jakimś tym. U. No właśnie, ale to są te próby. A, że zakończone. Losowe cechy błogosławieństwa. Krabiki mają połowę zdrowia, zagrożenia są 2 razy odporniejsze. Próba szybkości, walka z czasem. Próba bez jaj. 4 krabiki? Jakbyśmy wzięli na przykład tę próbę. Ale co to był za dodatek, co dostałam? Aha, i teraz mam wybrać, kto będzie na króla szedł. Zostaniesz królem w przyszłości. No dobrze, moi drodzy. Wygląda na to, że wszystko zaczyna się tak samo. Nie mam żadnego pojęcia, co to był za dodatek. Jak wiecie, to dajcie znać. Chętnie się dowiem. Samouczek? Naprawdę? Ale żadnego jakiegoś... No i nie ma jakiegoś takiego... Jak to fajnie wygląda, tak ojej, no te pierwsze plansze są takie śliczne i takie małe. Dobra. Encyklopedia. O! Wyzerowała się. A to jest dziwne akurat, że się wyzerowała, ale też nie do końca, bo na przykład to nam zostało. Zakończ migrację. Tak, tak, ja chcę zakończyć. Zobaczmy, jak to wygląda. Ojej! O, chyba się wkurzył. Ło, Boziu. O ja. <laughs> Fajne! To na koniec jeszcze zobaczyliśmy świetny filmik. Ale, aha, dobra. Do menu głównego. Bo to po prostu było od początku. No cóż, w opcjach nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi z tym dodatkiem. W ogóle tutaj możemy... A, bo mi się otwiera przeglądarka, to wam nie pokażę. W każdym razie, dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że byliście ze mną przez całą tą grę. Mam nadzieję, że wam się jedna gra spodobała i razem ze mną sobie graliście, albo i będziecie grać, i będziecie ratować żółwie, koralowce i usuwać plastik z oceanów. <laughs> A my widzimy się już w jakiejś innej gierce. Do następnego. Bye!